To jest dzień na żywo na antenie TVMN. Michał Jelonek, kłaniam się Państwu i zapraszam na program, bo przy Skype'ie mój i Państwa gość razem z nami jest dr Joanna Siekiera, prawnik międzynarodowy, doradca prawny przy NATO. Dzień dobry, pani doktor.
Dzień dobry, panie redaktorze, dzień dobry państwu.
Pani doktor, tak jak zapowiadaliśmy na Twitterze, może nie wszyscy mają Twittera, więc tu się powtórzymy. Dzisiaj porozmawiamy o NATO i o tym, czy Ukraina ma szansę do Sojuszu Północnoatlantyckiego dołączyć, ale nie tylko, również o sytuacji na Indo-Pacyfiku, ale zacznijmy od tej Ukrainy jednak. Czy pani widzi przyszłość Ukrainy w Sojuszu Północnoatlantyckim?
Ja będę brutalnie szczera, tak jak ostatnio, i dziękuję, panie redaktorze, za możliwość powiedzenia rzeczy takimi, jakimi są, a nie jakimi byśmy chcieli usłyszeć. Dlatego że Pakt Północnoatlantycki jest to pakt polityczno-militarny. W tym momencie, w czasie wojny na Ukrainie, wszyscy się skupiamy na budowaniu tej siły militarnej Ukrainy, natomiast wciąż zapominamy o politycznym aspekcie. Czyli ja jako prawnik międzynarodowy muszę się wypowiedzieć od tej strony prawno-politycznej, więc szanowni państwo, są kryteria, wymagania, których Ukraina nie spełnia. Tak samo jak nie spełniała przed rozpoczęciem wojny i nieważne, czy bierzemy za początek inwazję rok temu, czy aneksję Krymu w 2014, Ukraina ma największy problem z korupcją w Europie. Wiele instytucji demokratycznych nie działa demokratycznie. Mamy problem z nepotyzmem. Mamy wreszcie to, co ja wykładam swoim studentom, czyli kulturę prawną, a zatem podejście obywateli do prawa, do instytucji państwowych. To nie działa tak jak w Polsce, to nie działa tak jak w Unii Europejskiej. A zatem trudno tutaj oczekiwać, że Ukraina jako państwo wejdzie do sojuszu. Rozumiem, że to są bardziej takie polityczne obietnice, żeby pomóc Ukraińcom jakby utrzymać te wysokie morale. Natomiast znowuż mamy inne państwa, jak Mołdawia, jak Gruzja, które też bardzo chciałyby wejść czy to do Sojuszu Północnoatlantyckiego, czy do Unii Europejskiej, ale one też mają problemy takie jak 20% gruzińskiego terytorium jest okupowanego przez Rosjan. W Mołdawii mamy Naddniestrze, w którym ja byłam i to nie jest część Mołdawii, ale zupełnie zmilitaryzowana strefa rosyjska. Więc musimy być szczerzy i popatrzeć też na inne państwa, jakie one mają problemy, a także chciałyby dołączyć do NATO.
Ale to szczery, pani doktor, nie był Jens Pani doktor, szczery nie był Jens Stoltenberg, który mówił, zapewniał, Ukraina stanie się członkiem sojuszu. Jednocześnie wszyscy musimy zrozumieć, że koncentrujemy się obecnie na tym, żeby państwo to zatriumfowało. Pierwszym krokiem na rzecz jakiegokolwiek członkostwa Ukrainy w NATO jest to, że Ukraina zwycięży.
Więc znowuż Jens Stoltenberg jest politykiem. On stoi jako sekretarz generalny organizacji międzynarodowej, więc takie słowo wsparcia, jakby pokazania, że tak, Ukraino, jesteśmy za tobą. Ja nie czytałabym tego jako zapowiedź takich negocjacji akcesyjnych, ale raczej jako wskazanie, że jeśli poukładacie swoje sprawy przy naszej pomocy, tak, jesteśmy otwarci na to, aby was przyjąć. Tak samo jak Ursula von der Leyen w Kijowie stwierdziła, że jak najbardziej rozpoczynamy proces akcesyjny Ukrainy do Unii Europejskiej. Natomiast absolutnie, bo znowuż to nie jest tylko kwestia sekretarza czy pani komisarz, ale wszystkich państw. To wszystkie państwa musiałyby się zgodzić i to widzimy najlepszy przykład teraz ze Szwecją. Wciąż Szwecja nie jest w NATO.
Pani doktor, ale jeżeli Ukraina miałaby poukładane te wszystkie sprawy, o których pani tu mówi, które tutaj pani nam wskazuje, to czy dzisiaj absolutnie wykluczone byłoby przyjęcie Ukrainy do NATO ze względu na trwający konflikt na Ukrainie?
Tak. Po prostu tutaj nie trzeba nawet dłużej dywagować.
Czyli tutaj nie ma możliwości.
Nie bierzemy kogoś, kto ma problemy wewnętrzne, zwłaszcza z największym wrogiem Sojuszu Północnoatlantyckiego, bo Rosja tak została nazwana w konspekcie strategicznym zeszłego roku ze szczytu w Madrycie. Rosja to jest nasze największe zagrożenie, więc tutaj nie rozumiem tej dyskusji dłuższej na temat akcesu Ukrainy do NATO. Nie w tym momencie, a nawet po Ukrainie, po wojnie w Ukrainie mamy sytuację postkonfliktową, która, jak widzimy na mapę świata, Afryka najlepszy przykład, państwa wciąż nie są demokratyczne, państwa mają ogromne problemy społeczne, demograficzne, więc to nie jest ten czas, żeby przystąpić do sojuszu polityczno-militarnego, jakim jest NATO.
Pani doktor, na szczycie NATO w Bukareszcie w 2008 roku prezydent Stanów Zjednoczonych George Bush forsował przyznanie Ukrainie planu działania na rzecz członkostwa. To jest taki przedsionek oczywiście do akcesji do traktatu do Sojuszu Północnoatlantyckiego, ale wówczas napotkał na taki dosyć twardy opór ze strony Angeli Merkel i Nicola Sarkoziego. Pytanie o dzisiejsze podejście Stanów Zjednoczonych do tematu akcesji Ukrainy do NATO, bo jeżeli sobie prześledzimy zagraniczne media, Financial Times, Le Monde, Politico, wskazują, że przed tym kolejnym szczytem NATO, który odbędzie się w lipcu w Wilnie, to administracja Joe Bidena stawia właśnie opór tym dążeniom, czy tym złożeniu takich konkretnych obietnic Ukrainie.
Dokładnie tak jest, dlatego że znowu państwa Zachodu nie widzą Ukrainy jako bufor. Ja to podkreślam na odprawach natowskich, na konferencjach, gdzie jestem zapraszana, że może to się wielu osobom nie spodobać, ale dla Polski Ukraina jest buforem. Jest to strefa bezpieczeństwa i to nie jest bezpieczeństwa strefa dla innych państw Zachodu, bo my nią stanowimy, Polska czy Rumunia, więc jest to oczywiste, że te państwa będą inaczej patrzeć na członkostwo w NATO Ukrainy. Natomiast co do USA, bo ja też wykładam amerykańskim żołnierzom, współpracuję z różnymi jednostkami, no i tam się pojawia to, o czym często zapominamy, że przecież są demokraci i republikanie, i republikanie stanowczo są za tym, żeby obciąć koszty pomocy Ukrainie, tak militarnej, jak i politycznej, czy przede wszystkim finansowej, bo to się odbija.
To prawdopodobnie będzie jeden z wątków kampanii prezydenckiej w Stanach Zjednoczonych, czyli pomoc dla Ukrainy, jej kontynuacja albo zaprzestanie tej dotychczasowej polityki administracji Bidena.
Dokładnie, dokładnie to jest to konflikty w kongresie. Biden, aby wygrać jakiś plan polityczny, który sobie zamiaruje, potrzebuje większości republikańskiej. A tutaj rzeczywiście Ukraina pojawia się jako jeden z większych konfliktów. Jak finansować, co dalej, czy stać na nowy plan Marshalla dla Ukrainy. Więc rzeczywiście to są takie aspekty, o których cieszę się, że pan redaktor wspomina, natomiast w europejskich mediach one się nie za bardzo przewijają. No i teraz znowu strategicznie patrząc, bierzemy członka do organizacji, który jest tak samo silny albo który nam pomoże, patrząc bardzo pragmatycznie, bo taka jest polityka międzynarodowa. Natomiast jeśli bierzemy członka, który jest słaby, osłabiony przez wojnę, ale też korupcję, nepotyzm, który wynika z kultury prawnej, a zatem to nie jest tak, że od razu wchodzą do Unii Europejskiej czy NATO i zmieni się postrzeganie prawa, no to wtedy sami osłabiamy te struktury. Niestety.
Pani doktor, zostawmy temat Ukrainy i członkostwa w NATO. Chciałem zapytać, jak wygląda sytuacja obecnie w teatrze operacyjnym na Indo-Pacyfiku.
I tutaj myślę, że ładnym przeskokiem będzie cytat, który padł miesiąc temu od Major General, generał dywizji amerykański Joel Vowell, i on porównał Japonię do Polski, Filipiny do Rumunii, Chiny do Rosji, a Tajwan do Ukrainy. A zatem tak patrzy rząd japoński, siły zbrojne Japonii na ten teatr działań jeszcze niezbrojnych, aczkolwiek już pokaz siły na Pacyfiku, porównując do tego, co obserwujemy w Europie Środkowo-Wschodniej. Chiny oczywiście są największym zagrożeniem na Indo-Pacyfiku dla Stanów Zjednoczonych, ale też dla ich sojuszników, czyli dla Republiki Korei, dla Japonii, ale też patrząc na dół na Australię, Nową Zelandię, Oceanię. Chińska marynarka wojenna jest przecież największa na świecie. Ona kilka lat temu już przegoniła marynarkę Stanów Zjednoczonych. Do tego dochodzi szpiegostwo ekonomiczne, szpiegostwo technologiczne. Chińczycy nie mają skrupułów. A jeśli ktoś chciałby mi zarzucić, że jestem antychińska, to powiem, że szanowni państwo, to nie chodzi o narodowość, ale chodzi o system wartości. Ten, który jest promowany przez partię komunistyczną, oznacza niehumanitarne podejście do człowieka, gdzie życie ludzkie, jego zdrowie się nie liczy, bo liczy się dobro partii. No a wszyscy wiemy, z czym to się łączy, bo sami Polacy wiemy, co to jest komunizm.
Pani mówi o tym, że jeszcze nie strefa działań militarnych. Ja przez to rozumiem, że to jest ten scenariusz nieunikniony. Pytanie, o jakiej my perspektywie czasowej tutaj rozmawiamy?
Zdecydowanie tak, panie redaktorze. Nie jest to kwestia czy, tylko kiedy. Mamy wyścig technologiczny. Żyjemy przecież w czasie czwartej rewolucji przemysłowej z sztuczną inteligencją, z żołnierzami, robotami. To wszystko idzie w tak zastraszającym tempie, że trudno będzie to kontrolować. Mam za sobą mapę Pacyfiku, a na jego dnie są największe na świecie zasoby mineralne, strategiczne do rozwoju gospodarek, ale też do przyszłych sił zbrojnych. Kto będzie tam pierwszy na dole w Pacyfiku, ten wygra tę wojnę, wojnę o zasoby, jak czytam, słucham innych ekspertów. Więc nie powiedziałabym, że to jest kwestia dekady, ale no, dlatego się mówi, że XXI wiek to wiek Pacyfiku.
Pani doktor, a co regionalni partnerzy mogą wnieść do zapewnienia bezpieczeństwa w regionie Indo-Pacyfiku? Ja też pytam o tę współpracę w ramach AUKUS. Nie wiem, czy dobrze wymawiam, pani doktor. Jakie to ma znaczenie dzisiaj dla tej współpracy? I też pytam tutaj o ambicje sojuszników anglosaskich, czy chociażby nakłady inwestycyjne na operacje na Indo-Pacyfiku.
Dokładnie tak. Ten AUKUS, który pan wspomniał, czyli Australia, Wielka Brytania, USA, jest to znowuż polityczno-militarny sojusz.
Ale to jest jeden z systemów. Mamy też Quad, gdzie wchodzą także Indie, bo to też cały czas podkreślam, że jeśli mówimy o Indo-Pacyfiku, to my potrzebujemy Indii. Indiom można wiele zarzucić, ale w starciu z Chinami my potrzebujemy Indii, tak samo jak w Europie potrzebujemy Turcji. Wiele znowuż można zarzucić przeciwko Turcji, ale my po prostu jako Zachód, jako NATO potrzebujemy mieć Turcję po naszej stronie. Jak nie, przeciwnik bardzo chętnie to wykorzysta. Natomiast jest jeszcze jedna kwestia w NATO, współpracy z państwami Indo-Pacyfiku. Tego nie było i to jest znowuż nowum z zeszłego szczytu w Madrycie, spisane w strategii, w konspekcie strategicznym, że oto czterej partnerzy, których wymieniłam wcześniej, Australia, Nowa Zelandia, Republika Korei i Japonia, to strategiczni partnerzy NATO, a więc widzimy, że geograficznie są totalnie na drugiej półkuli od euroatlantyckiej strefy wpływów czy kształtowania geopolityki, ale te wszystkie państwa mają podobne podejście do demokracji, do zasad rządów prawa, no i mamy wspólnego wroga, czyli Chiny.
Pani doktor, a to tempo zacieśniania współpracy partnerów, o których pani mówi, jest wprost proporcjonalne do tego postępu rozwoju, którym dzisiaj mogą pochwalić się Chiny?
Myślę, że jest to spóźniona reakcja, zdecydowanie, too late, too little, ale lepsze to niż nic. Tak jak ostatnio rozmawialiśmy z panem redaktorem, też przecież przez dwie ostatnie dekady USA były zaangażowane w Bliskim Wschodzie, w Afganistanie, w Iraku, a przez ten czas, jak natura nie lubi niszy, to tak samo w stosunkach międzynarodowych Chiny bardzo chętnie wykorzystały i weszły na te wszystkie wysepki, które Państwo widzicie za mną, korumpując urzędników, przedstawicieli parlamentów. Są te państwa tak biedne, widziałam przecież osobiście, będąc tam na badaniach, że tam naprawdę niewiele trzeba. Budowa szpitala czy szkoły już czyni, że te państwa są bardziej spolegliwe względem polityki Chin niż zostania sojusznikiem naszym, Zachodu. Dlatego tak ważne jest, żeby wrócić na ten Pacyfik i po prostu go odzyskać, bo to, że wojna będzie, jestem pewna, natomiast jej wymiar taki informacyjny, dyplomatyczny już się zaczął, czego chociażby przykładem jest współpraca Wysp Salomona z Chinami, ale też próba odbicia Papuły Nowej Gwinei przez Amerykanów ostatnio, więc widzimy, że nagle państwa się obudziły, podpisują sojusze dyplomatyczne, wojskowe, jakieś wsparcie polityczne, więc rzeczywiście teraz się dzieje na Pacyfiku bardzo dużo.
Pani doktor, to pięknie dziękuję. Musimy postawić kropkę. Doktor Joanna Siekiera była moim i Państwa gościem.
Dziękuję, panie redaktorze, dziękuję państwu.
A Państwa zapraszam już za chwilę, kolejny punkt w naszym programie i kolejna rozmowa. To jest Dzień na żywo w TVMN. Pozostańcie Państwo z nami.
Zwierzaki są naszą rodziną. Od 30 lat gotujemy dla nich zdrowo i pysznie. Naturalnie polskie produkty, tradycja, wiedza, doświadczenie i miłość ludzi, którzy tworzą tę wspólną historię. Oto przepis na znakomite jedzenie dla Twojego pupila. Pupilkarma.pl. Kabat Tire. Polski producent z Wielkopolski poleca rolnikom wysokiej jakości, wytrzymałe, trwałe, bezpieczne polskie opony i dętki. Kabat Tire. Polska marka.
Firma handlowa Rafał Karp to partner polskich rolników zapewniający optymalne ceny i pełną obsługę skupu oraz sprzedaży zboża.
Gibar. Rodzinna firma z tradycjami. Producent wyśmienitej śliwki luksusowej oraz aksamitnego pysznego mleczka. Bogaty asortyment. Od cukierków przez bakalie w czekoladzie. A teraz także nowość. Jelly. Żelki na bazie soków owocowych w czekoladzie z posypką. Niech cię porwie różnorodna konsystencja truskawki i pomarańczy w niecodziennym wydaniu. Kupuj polskie. Tylko od firmy Gibar.